Co pięknego dzieje się na ten moment w moim życiu? Karta głupca mówi o tym, że zaczynasz coś nowego. To, co piękne, to jest to, co nowe. Nowa praca, nowy związek, nowa droga, czysta karta. Powiem tak, ta droga, która tutaj przed Tobą się rysuje w najbliższym czasie, jest dla Ciebie okazją i możliwością, by odkryć swój piękny skarb, który nosisz w sobie, by chwycić diament. Karta głupca tutaj pokazuje, że potrzebujesz zrobić coś inaczej niż zwykle, wyjść ze swojej strefy komfortu, wychylić się, zobaczyć coś z innej perspektywy i przede wszystkim ruszyć w stronę odwagi, w stronę takiej wewnętrznej brawury, pewności siebie. Głupiec, on nie jest głupi. On jest bardzo mądry, ponieważ on wie, że rozpoczynając nową podróż, on nie może brać zbędnego bagażu, dlatego że on chce dotrzeć sprawnie i lekko do swojego diamentu.